Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj odpalamy nagrody i ostatnie 4 mecze FUT Champions i jak się domyślasz pewnie to wiesz, że nagrywam to longiem. Odcinek po odcinku, bo w poniedziałek wyjeżdżam na kilka dni i po prostu mnie nie będzie w domku, więc żebyście mieli odcinki, żeby tutaj kanał Lisek FIFA funkcjonował dalej, bo to jest jeden z priorytetów na rok 2023, żeby te odcinki były bardzo regularne, żeby nie było przestoju większego niż 2-3 dni max. Więc tutaj mam nadzieję, że się cieszycie i na początku zostawcie łapeczkę do góry i dajcie znać w komentarzu, czy fajnie, czy nie. I możecie w tym momencie zgadywać, jaki bilans zrobię. W sensie w tym momencie możesz napisać komentarz, jaki bilans machnę FUT Champions na koniec, jeśli mamy 14-2 w tym momencie. I na końcu odcinka sobie otworzymy nagrody. Mam nadzieję, że będzie to 18-2. No i w kolejnym odcinku, w sensie jak wrócę już w czwartek albo w piątek, to żeby były widzowie, no będziemy zmieniać skład. Myślę, że z pół miliona, przepraszam, bo będą mocne zmiany w składzie, pardon. Ja tutaj miałem potężne plany odnośnie tego konta, to znaczy konta. Na 4 mecze ostatnie, widzowie, ja tutaj chcę wjechać z João Felixem. Chcę go przetestować po prostu. Wiecie, to są emocje, jestem trochę pierdzielnięty. Okej, więc tutaj Cristiano Ronaldo sobie wiedzie. Tak, o i za Tomoriego też tutaj powitajmy pana o nazwisku Tomori, tylko troszkę lepszy. Ten pan, dokładnie tak. I zobaczymy, jak to będzie chodziło. Czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Tomoriego może nie kupię tego zielonego, no bo mam go na głównym koncie, trafiłem. Natomiast, no, Felix jest w planach. Jest w planach, widzowie, więc zobaczymy, czy coś tutaj się uda. Lecimy. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. No, João Felix, kurka wodna. Przyjemny, przyjemny. Przyjemny zawodnik. João Felix, no petarda. Petarda. Dobrze.
No, nice. Klas. Uhuhu. Aj, aj, aj. Dobrze, Salesinio. Jazda. Wygrywamy. Jeszcze 3 meczyki. Let's go. Uhuhu, ładnie. Szkoda. Nice. Łopa, nice. Kurde. Karny. Czerwona. No nie wierzę, jak? O, ładnie, ładnie. Oj, ładnie, ładnie.
Dobra. Ważny mecz, o 16 winków. No z 18 się zrobiło 16, więc trudno, ale teraz ważny meczek, mega ważny. Nie wiesz. Nice. Nice. Jazda. Pięknie. Mamy to. Elegancko, bardzo mnie to cieszy. Bam, bam, bam. Odpalamy pierwszego pika. Let's go. Zero duplication. Bardzo dobrze to świadczy, chociaż ja tam za dużo kart nie mam w tym klubie. Sprawdźmy, czy mamy jakąś kartę specjalną na początku. Okej. Dobra, no to teraz co? Mbappe szukamy. Nie ma. Nie ma. Nie ma. O, jest Navas. No to nawet spoko. 8-8. Przyjemnie. Przyjemnie. Karta specjalna jakaś by się przydała, nie? Taka, wiecie, taka delikatna może. Dużo podań, to tam może być cross jakiś. O. 8-5 szyle. Okej. Mbappe, Mbappe, szukamy Mbappe. De Jong 8-7, nice. Cross, o, zgadłem. 8-8 i tutaj Mbappe. No dobra, jest no 8-8 w sumie nawet spoko. Jeszcze raz 8-8 i będę zadowolony. Uuu, znowu Handanowicz, okej. Marcos Llorente, o, spoko. Mount, okej, super, no to... Trzy linii, o, super pick. 3, 4 razy 8, 4, no to nawet spoko, nawet oddało. Zaiste, zaiste, mocna paczka. No i jedziemy do sklepu. 7 paczek mamy. Bo to mamy 2, 5 i dwie jakieś tam zdupki. Dobra, jedziemy. Paczka z żetonem draftu. Sprawdźmy to. Wow. Mała złota paczka piłkarzy Prime, let's go. O, walkout, my boys, walkout. Uuu, Van Dijk. O Jezu, Van Dijk, czyżby zaraz był przepalony? Chyba tak. Wymienny, ej, spoko. Spoko, wymienny. Uhuhu. Paka za 50 tysięcy. Let's go. 100 tysięcy Van Dijk, kolejny walkout, ja cię kręcę, przecież ja tu oszaleję. Mamy. Mendy. Menda. Dobra, to zaraz sprzedajemy pana Van Dijk'a. Ładnie.
A tu jeszcze wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Patrzcie to, to konto jest szalone, widzowie. Tutaj coś, tutaj rozbijemy bank, coś czuję. Rozbijemy bank. Tu nie będzie wzmocnienia za 500 tysięcy, tylko tu będzie za 5 milionów, nie? Coś czuję, takie mam przeczucie. Feeling. Taki mam feeling, my boys. Sprawdźmy to. Paczka 5, 8, 3 plus. Nigdy ta paczka nie oddała, nie? Od początku, jak te paczki są w Champions, nigdy to nie oddało. Moim zdaniem to jest badziewie i widzę, że nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Totalnie nic. Spoko. Jestem do tego przyzwyczajony. Spoko, nie musimy tutaj się starać. Kolejna, ostatnia już, bo za tydzień już będą normalne paczki. No gówno, no gówno. Hurricane? Nie. <laughs> Warty 8,5. No gówno, no paczka gówno, nie? To jak się miało te ify, to chociaż tam było te 60 tysięcy, tutaj to jest niemożliwe. I paka Ultimate. Sprawdźmy, może jakaś specjalna. Walkout, spoko. Francja, Norwegia, Holland. No nice, okej. Nie najgorzej, no ja jestem zadowolony. No, powiem wam szczerze, nagrody petarda. Holanda chyba też mogę sprzedać. Nie, to jest fodder niestety. It's so fodder. Dobra, to Holanda zostawia. A szkoda, bo to jest karta cały czas grywalna bardzo, nie? I jeszcze w zadaniach podobno mamy paczkę, ale Van Dijk'a na pewno sobie sprzedamy, bo Van Dijk jest cenną kartą i Van Dijk spowoduje, że będziemy mieć 400, no 550 tysięcy. Ej, to jest dużo. Więc Felix, świetna karta, 7 meczów, jedna bramka, 4, 3 asysty, ale bardzo dobrze mi się nim grało. Więc ja sobie prawdopodobnie on wzmocni nasz klub. Jak macie jakiś pomysł, żeby ten klub wzmocnić właśnie Felixem i jakoś go poukładać, to możecie dać znać. Van Dijk'a sobie sprzedamy. Fajnie, że wyszło, że jest wymienny. 6 wygranych. O matko jedyna, to tu będzie kolejne piki. Ja cię kręcę, to tu naprawdę. 4 paczki, więc tutaj jeszcze, no, kontencik mocny w tym odcinku, zdecydowanie. Tajemnicza paczka zimowej karty wieloznacznej, ale tutaj, no, 4, 2 piki jeszcze, zobaczymy, już nie odsłaniamy, bo odsłanianie nie oddaje, jak widać. Cross. No nie, no nie chce mi się brać niewymiennej karty. Chcę się znowu ją przepalać, więc już tam... O matko jedyna. Tilemon, był Tilemon, mogliśmy Tilemon wziąć, widzowie, kurde. Mogliśmy Tilemon sobie wziąć. Dobra, zaczynamy od tej 3 pomocników 8-1 plus. Okej, no to tam chyba 8-1 minus bardziej powinno być, ale mało ważne, mało ważne. Tutaj też jest jakaś gwarantowana chyba paczka, tak? Tajemnicza paczka zimowa, karta wieloznaczna. Tu chyba nie ma. Nic specjalnego nie dostaniemy. Francja, może Mbappe. A Klaus, ej. Aha, okej, ty to można z niego skorzystać nawet może. Złota paczka piłkarzy premium. Walkout? Nie. Nie, walkout to nie było, chyba nawet banerów nie było. Okej, nieważne. Dobra, i ostatnia paczka, moi drodzy. 85x2, tak? Tak. Zobacz, zobacz.
Walkoutu nie będzie, no nie gadajcie, że walkoutu nie będzie. Bramkarz Mendy. 8-6 to walkout był. No dobra, dobra widzowie. O, Lukaku jeszcze. Spoko. Nawet spoko, tam nie będziemy narzekać, będę chyba wymienny, tak. Nie będziemy narzekać, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro. Jak wrócę, to coś fajnego sobie porobimy. Trzymajcie się, pa pa.